Dzisiaj propozycja na bardzo ciekawe śniadanko. Puszysty omlet z naszym ulubionym szpinakiem. Zacznę od przygotowania szpinaku. Do niego będę potrzebował cebulkę dymkę. Kroję ją w drobną kostkę. Na patelni roztapiam oliwę z oliwek z masłem i dodaję pokrojoną cebulkę. A kiedy mi się już zeszkli, dorzucam szpinaku. Wydaje się go być dość sporo, ale zaraz nam zmniejszy swoją objętość. Po dosłownie minucie przyprawiam solą i pieprzem. Dodaję także słodkiej śmietanki. Duszę razem przez jeszcze pół minutki i szpinak mamy gotowy. Zabieram się za jajka. Żółtka roztrzepuję w miseczce i układam na garnku z gotującą się wodą. Mieszam, aż lekko zgęstnieje. Posypuję też solą i pieprzem. A do białek zaprzęgnę technikę do pracy, użyję miksera. Ubiję je na sztywno. A po więcej przepisów zapraszam Was oczywiście na moją stronę www.kulinarnatv.pl. A do ubitych białek dolewam żółtka i mieszam dokładnie, aż się wszystko ze sobą połączy na jednolitą masę. Na patelni rozgrzewam masło, najlepiej sklarowane, żeby się wszystko nie przypaliło, i wykładam naszą puszystą masę jajeczną i wyrównuję, żeby miała jednakową wysokość na całej powierzchni. A jak już nam się omlet zacznie lekko ścinać, na wierzch dodaję szpinak i posypuję obficie parmezanem. Przykrywam pokrywką i po mniej więcej 2-3 minutach zsuwam omlet na talerz. I zasiadam do mojego niedzielnego śniadania, na które i Was zapraszam, ale najpierw musicie to zrobić w domu.